Witam Państwa serdecznie na konferencji prasowej zapowiadającej 10. edycję Good Vibe Festival. Na początku chciałbym podziękować Koszalińskiej Bibliotece Publicznej za gościnę, że możemy się spotkać właśnie w tym miejscu, w Mediatece, gdzie można wypożyczyć wiele różnych fantastycznych płyt i zachęcam oczywiście do tego. Część tutaj z tych płyt wyłożyliśmy, są to płyty Zbigniewa Namysłowskiego, który również będzie obecny duchem na festiwalu. W jaki sposób, o tym za chwilę powiem. Te płyty akurat są moje, ale zapraszam do korzystania z Mediateki, bo są tutaj fantastyczne zbiory. Razem ze mną w konferencji prasowej uczestniczy zastępca prezydenta Koszalina Przemysław Krzyżanowski oraz Mateusz Tomiak, młody koszaliński muzyk, który na festiwalu się również zaprezentuje. Tak słowem wstępu. Jest to już 10. edycja festiwalu. Good Vibe ma 10 lat. Przez ten czas zorganizowaliśmy łącznie ponad 70 koncertów. Gramy nie tylko wtedy, kiedy jest festiwal, ale również robimy pojedyncze koncerty w ciągu roku. W tym roku zrobiliśmy już 5 koncertów, a przed nami 5 kolejnych w 3 dni. 22, 23 i 24 września. Przyjadą zespoły zagraniczne o światowej renomie, będą polskie zespoły, będą młode debiuty, lokalny akcent, także to wszystko myślę, że jest bardzo atrakcyjną ofertą i powinna ona zainteresować wszystkich, którzy interesują się muzyką, lubią dobre dźwięki. Festiwal nie mógłby się odbyć, gdyby nie pomoc naszych partnerów, sponsorów. I jednym z głównych partnerów od kilku lat jest miasto Koszalin, dlatego też koło mnie obecny jest zastępca prezydenta Koszalina Przemysław Krzyżanowski, który trochę opowie o wspieraniu miasta Koszalin, o wspieraniu takich inicjatyw organizacji pozarządowych, bo co roku jest organizowany konkurs i kilka czy kilkanaście takich imprez jak Good Vibe Festival i inne dostają takie wsparcie i mogą się odbywać w Koszalinie.
Witam Państwa wszystkich bardzo serdecznie. Nie ukrywam, że to ciekawe wydarzenie, które w Koszalinie będzie odbywało się wraz ze swoją dziesięcioletnią już, można powiedzieć, historią i 10. edycją jubileuszową w Koszalinie, jest dla nas z tego względu bardzo ważne, że wpisuje się w tak zwaną markę kulturalną naszego miasta. Good Vibe Festival, zresztą o tym już mówiliśmy rok temu, 2 lata temu, uzupełnił piątkę najważniejszych festiwali koszalińskich, które są festiwalami wpisującymi się w naszą markę kulturalną, czyli Koszalina Miasta Debiutów. Po Młodzi Film, M-Teatr, Strzale Północy, czyli monodramach, także po Reflektorze, który organizowany jest przez Pałac Młodzieży. To wszystko festiwale, w których występują, pojawiają się debiutanci. Także tutaj na Good Vibe Festival mamy młode osoby, które pojawiają się, niekoniecznie młode, bo to nie muszą być młode osoby, ale osoby, które debiutują i między innymi takim debiutantem jest siedzący razem z nami uczeń jednego z najlepszych koszalińskich ogólniaków, o czym pewnie za chwilę. Bardzo się cieszę, że miasto także promując swoją markę kulturalną doprosiło Good Vibe Festival do tej piątki. Dzięki temu także w 1/3 finansujemy ten festiwal, który jest organizowany przez pana Mateusza Prusa. I nie ukrywam, że jest to wydarzenie ważne na mapie kulturalnej miasta, z tego względu, że po pierwsze bardzo ciekawa jest inicjatywa różnych punktów prezentacji miejskiej, gdzie ten festiwal się odbywa, bo on zazwyczaj odbywa się w różnych, nie tych samych miejscach, co jest bardzo ciekawe, bo przecież mieliśmy takie edycje, gdzie nawet koncerty odbywały się na dachu Forum i też w kampusie Politechniki Koszalińskiej. To odkrywanie nowych miejsc Koszalina to bardzo ciekawa idea, która widać, że się sprawdziła. No i myślę, że ci wszyscy miłośnicy dobrej, ciekawej muzyki, czasami muzyki eksperymentalnej, mają taki moment we wrześniu w Koszalinie, kiedy mogą spotkać się naprawdę z klasowymi zespołami, które przyjeżdżają tu z Europy i także spoza Europy. No i oczywiście mówimy także o rodzimych kapelach, które będą tu występować.
Startujemy już w najbliższy czwartek, 22 września i koncert inauguracyjny odbędzie się w Filharmonii, w której organizujemy już od kilku lat koncerty i będzie to koncert podwójny. Najpierw zagra brytyjski jazz, brytyjski zespół jazzowy, który przyleci prosto z Londynu, nazywa się Ill Considered. Jest to muzyka wpisująca się w nową falę brytyjskiego jazzu. Także taką nową falą była Nubya Garcia, która grała w Koszalinie kilka lat temu. To jest powiedzmy podobny nurt, dużo improwizacji, bardzo dynamiczna muzyka. Zespół grał już w Polsce na Warsaw Summer Jazz Days, potężny warszawski festiwal. Tym razem odwiedzi Koszalin i dalej już w kolejne dni zjedzie pół Europy podczas swojej trasy. Tutaj w Koszalinie tą trasę rozpocznie. Naprawdę zespół już o światowej marce, który wydał kilkanaście płyt. Często są to płyty nagrywane na żywo podczas występów z publicznością. Tak jak wspomniałem, dużo improwizacji jazzowej. Czołówka światowa, można powiedzieć.
Po nich wystąpi, myślę, że najważniejszy zespół tegorocznej edycji, czyli Seba Kapsztad. Jest to zespół, o który można powiedzieć, że starałem się zaprosić do Koszalina od 3 lat. Nie było łatwo, w końcu udało się. Rozpoczynają jutro w Berlinie swoją trasę europejską i na tej trasie to będzie, myślę, około 10 koncertów, jak pamiętam, i są to takie miasta jak Berlin, Warszawa, Amsterdam, Monachium, największe miasta, Mediolan i wśród tej listy jest nasz Koszalin. Wygląda to naprawdę niesamowicie na tym plakacie z całej trasy, bo są same stolice albo wielkie milionowe miasta i właśnie Koszalin. Seba Kapsztad to skład międzynarodowy, w skład którego wchodzą muzycy z Niemiec, a także z takich państw jak Republika Południowej Afryki i Suazi. Dlatego jest tam dużo soulu, dużo funku, ale też muzyki afrykańskiej. Zespół sześcioosobowy. Myślę, że to będzie naprawdę wielkie wydarzenie i wielka uczta. Dzień po nas grają w Warszawie i dalej już jadą w świat. Płyty Seba Kapsztad są przede mną. Wszystkim polecam, bo no są naprawdę niezwykłe. I to jest wielkie wydarzenie, że taki zespół wystąpi w Koszalinie. Kolejny dzień, czyli piątek, 23 września, przenosimy się do Teatru Muzycznego Adria i tam wystąpi krakowski zespół jazzowy New Born, w skład którego wchodzą czołowi polscy muzycy jazzowi. Natomiast koncert ten będzie niezwykły z tego powodu, że na moją prośbę muzycy przygotują specjalny program złożony z kompozycji nieodżałowanych legend polskiego jazzu, czyli Zbigniewa Namysłowskiego i Wojciecha Karolaka. Wszyscy panowie z New Born znali się z tymi legendami, grali z nimi w różnych kolaboracjach i przygotują swoje aranżacje ich utworów, więc będzie to premierowy koncert, niezwykły koncert właśnie poświęcony tym dwóm legendom jazzu. I ostatni dzień festiwalu to 24 września, Klub Studencki Kreślarnia. Tam zagrają dwa zespoły. Pierwszy to bardzo młody skład, Funky Bomba Trio Collective Project. Festiwal zakończy OWE, czyli Overview Effect. Bardzo duży skład, bo aż 9-osobowy, grający muzykę afrobitową.
Bardzo dynamiczną, bardzo skoczną, żywą i takich zespołów no nie ma za wiele w Polsce, które grają w ten sposób muzykę afrobeat. Także myślę, że będzie można się wyszaleć. Do tego mamy dwa wydarzenia towarzyszące. W piątek po koncercie New Bone, czyli gdzieś 21, 21:30, w piwnicy pod Gryfami rozpocznie się jam session. Wystąpią koszalińscy młodzi muzycy, ale myślę też, że i ci zawodowcy z New Bone potem dojdą i będzie to taki duch jam session, które kiedyś odbywały się w Koszalinie, bo pamiętam kilkanaście lat temu, że takie jamy w pubach koszalińskich się odbywały, więc chcemy przywrócić tą tradycję. A zakończymy wszystko after party po koncercie w Kreślarni. Przenosimy się do centrali artystycznej. Tam będzie set DJ-ski, tam będzie można już odpocząć po całym festiwalu.
No to ja z chłopakami poznaliśmy się parę lat temu na warsztatach w Muzycznej Owczarni. Są to warsztaty prowadzone przez Wojtka Pilichowskiego, który też nam właśnie bardzo pomógł z zespołem, bo pomógł nam się rozwinąć i nas pokierował na tą ścieżkę, którą teraz dążymy. No ale jak się poznaliśmy tam, dajmy na to 3 lata temu, to jeszcze nie byliśmy wcale zespołem i tak naprawdę nie myślałem o tym, żeby założyć zespół z chłopakami. Takim pretekstem do założenia zespołu był konkurs w Świdwinie, Czary Gitary. Jakoś to było pół roku temu. No i ten konkurs też wygraliśmy z chłopakami i stwierdziliśmy razem, że tak dobrze się gra razem i dobrze się muzykuje, że ten zespół postaramy się go utrzymać i kontynuować dalej naszą muzyczną karierę. No i tak, Kosma jest z Warszawy, nasz basista, Kasper jest spod Katowic, także no, trochę nas dzieli kilometrów, ale staramy się spotykać regularnie na próby. Nasza muzyka, no gramy modernistyczny jazz fusion z takim połączeniem z matematycznym i lekko z hip-hopem. No i bardzo nam zależy na precyzyjności i na pewno dużej energii. No koncert w Koszalinie jest naprawdę bardzo dla mnie ważny i bardzo dziękuję panu Mateuszowi za zaproszenie. Zawsze marzyłem właśnie, żeby zaprezentować się ze swoim trio w Koszalinie, ponieważ też zawsze chodziłem na te festiwale tutaj Good Vibe. Pamiętam właśnie, jak parę lat temu przyszedłem na koncert, chyba to był zespół EAPS i byłem po prostu zachwycony. No i się bardzo cieszę, że teraz moje marzenia się spełniają i będziemy mogli zagrać w Kreślarni 24.